Polska kultura taneczna rozbrzmiewała w szkołach polonijnych w Holandii i zachodnich Niemczech. Wszystko to w ramach projektu Poloneza Czas Zacząć, organizowanego przez Fundację Tak, Temat Aktualny Kultura.
Krakowiaczek jeden miał koników siedem, pojechał na wojnę, został mu się jeden. Zmiana siedem wojował, szabli nie malował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała.
Warsztaty to nie tylko nauka tańca, ale też opowieść o jego historii i znaczeniu. Dzieci i młodzież poznawali kroki poloneza, krakowiaka, kujawiaka i mazura. Tańce te towarzyszyły najważniejszym momentom w polskiej historii i kulturze.
W tych fantastycznych lekcjach tańca nauczyliśmy się bardzo dużo. Nauczyliśmy się, że na przykład mazurek tak naprawdę nie pochodzi z Mazur, tylko z Mazowieckiego. I również się nauczyliśmy dużo o historii, o rodzajach ubrań, które noszą się w każdym regionie i nauczyliśmy się krakowianki i poloneza.
Nauczyliśmy się tak krakowiaka tańczyć się nauczyliśmy i chciałem powiedzieć, że u mnie bardzo dobrze no, się z tego nauczyłem, bo no, nawet jakby nie byłem chętny do tańca, to i tak, tak widać tą atmosferę, która tutaj była, ona była ona niesamowita.
Dla mnie był to bardzo dobry miks zabawy i z edukacji. A co ja zapamiętałem z tych warsztatów, to piękna gra na pianinie.
Nauczyliśmy się o tańcach i muzyce. Dowiedziałam się dzisiaj, że skąd pochodzi krakowiak, mazur.
Mi się podobało, jak tańczyliśmy krakowiaka.
Warsztaty łączą teorię z praktyką. Uczestnicy nie tylko uczyły się kroków, ale też śpiewały tradycyjne piosenki i odkrywały ich współczesne interpretacje.
Jestem pod ogromnym wrażeniem. Mocno zastanawiałam się, ile można zmieścić w jednej godzinie i jestem naprawdę zachwycona, bo <clears throat> zmieściła się cała masa materiałów. To jest wspaniale przekazane. Cudownie jest, że jest muzyka live. To jest zupełnie co innego dla tych młodych ludzi w ten sposób to odebrać. No i cała masa wiedzy, naprawdę cała, cała masa wiedzy. <clears throat> Oni są tacy troszeczkę lekko skrępowani, lekko zażenowani, zwłaszcza ci starsi, ale ja myślę, że zostaje im cała masa naprawdę pięknych wrażeń i dużo, dużo wiedzy.
Warto prowadzić takie warsztaty w szkołach polonijnych. Poza aspektem tanecznym i muzykalnym takich warsztatów, jest to też przekazywanie wartości narodowych naszym, naszym małym patriotom.
Wspaniałe wydarzenie. Jestem wdzięczna za to, że panie nas odwiedziły i myślę, że dzieci były zachwycone, ja całkowicie. Także dziękuję za taką możliwość, że mogliśmy wziąć udział w tych warsztatach.
Raz, dwa, Trzy i raz, dwa, trzy.
Każde warsztaty kończyły się uroczystym polonezem. To nie tylko nauka, ale i wspaniała zabawa.
Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy.
Warsztaty przygotowała Fundacja Tak, Temat Aktualny Kultura w ramach projektu Poloneza Czas Zacząć, współfinansowanego przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych w ramach programu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.